Zainicjowaliśmy pierwsze spotkanie takie informacyjne, aby zobaczyć, jakie są zespoły i chłopcy w rocznikach dwa pięć, dwa sześć u nas na Warmii i Mazurach. Mieliśmy wyselekcjonowanych, sprawdzonych chłopaków, których chcieliśmy zobaczyć jakby w bojach. Zagraliśmy dwa razy po czterdzieści minut z rocznikiem dwa pięć, dwa sześć, a z chłopaków przyjezdnych zrobiliśmy jeden wspólny team. E, mamy mniej więcej wiedzę, w jaki sposób oni się prezentują, czy możemy kogoś wybrać do naszej drużyny, czy nie.
Czy takie mecze będą się odbywały częściej?
No, chcielibyśmy, żeby to było systematyczne, co najmniej co pół roku. dwa pięć, dwa sześć zaczęliśmy i, i w następnym czasie dwa siedem, dwa osiem już będziemy robili to cyklicznie, abyśmy mieli jeszcze większy przegląd roczników na Warmii i Mazurach.